Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu. Mniej czarnych punktów w województwie. Sieć ekodoradców na Mazowszu. Rusza modernizacja dwóch dróg wojewódzkich w regionie warszawskim zachodnim. Wakacje to czas, kiedy dochodzi do największej liczby utonięć. Najczęstsze powody niebezpiecznych sytuacji nad wodą to przecenianie własnych możliwości, alkohol i kąpiel w miejscach niedozwolonych. Na Mazowszu liczba miejsc niebezpiecznych, czyli czarnych punktów wodnych, na szczęście maleje.
Co roku lista czarnych punktów, czyli miejsc, w których często dochodzi do utonięć, jest aktualizowana. W tym roku na Mazowszu ich liczba zmalała o siedem.
Zmniejsza się ilość czarnych punktów o siedem w całym województwie. Mnie bardzo cieszy, że w subregionie radomskim o dwa mniej. No, żywię przekonanie, że to jest efekt też edukacji, pracy oczywiście odpowiednich służb, Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego czy policji, ale my dokładając swoją cegiełkę poprzez konkursy ogłaszane wspieramy finansowo funkcjonowanie, zakup sprzętu. Dziś był tego również przykład.
Obecnie na Mazowszu znajduje się sto szesnaście miejsc oznaczonych jako czarne punkty wodne. Najwięcej znajduje się w subregionie ciechanowskim dwadzieścia trzy i w Warszawie także dwadzieścia trzy.
Profilaktyka, edukacja to jedno, natomiast dobry sprzęt i dobrze wyposażone jednostki tutaj ratownicze WOPR-u to drugie. Bezpieczeństwo dla nas jako samorządu województwa mazowieckiego jest niezwykle cenne i ważne.
W czasie ubiegłorocznych wakacji na terenie całego kraju utonęły sto dziewięćdziesiąt dwie osoby, a w całym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku czterysta czterdzieści sześć. Na Mazowszu statystyki są bardziej optymistyczne. W ubiegłym roku utonęły dwadzieścia trzy osoby, z czego sześć w wakacje. To o połowę mniej niż rok wcześniej.
Obserwujemy, że główne przyczyny utonięć to oczywiście brak umiejętności pływackich, ale również brawura i przecenianie swoich umiejętności, pływanie w miejscach niebezpiecznych oraz pływanie pod wpływem alkoholu.
Główne przesłanki do likwidacji czarnego punktu wodnego to brak utonięć i ryzykownych zachowań, między innymi dzięki obecności ratowników.
Widzimy widoczną poprawę bezpieczeństwa wśród osób i młodzieży. W końcu została zmniejszona ilość czarnych punktów na terenie subregionu radomskiego. Tylko w tym momencie o dwa. Myślę, że w przyszłości będziemy walczyć o to, żeby jeszcze zlikwidować więcej tych punktów. Z racji tego, że w naszym regionie dzięki działaniom samorządu jest coraz bardziej bezpiecznie, dzięki zakupom nowego sprzętu, dzięki dyżurom ratowniczym, dzięki temu, że możemy tak naprawdę pracować na wysokim poziomie i współpracować z bardzo wykwalifikowanymi ratownikami.
My jesteśmy ostatnią deską ratunku Jak to się mówi, naprawiamy błędy rodziców i kiepskich instruktorów. Jak ktoś nie nauczył pływać, radzić sobie w wodzie. Cieszymy się, że Urząd Marszałkowski docenia tą ostatnią deskę ratunku.
Podnosząc bezpieczeństwo nad wodą, władze Mazowsza podpisały w tym roku umowy z dwunastoma mazowieckimi jednostkami WOPR oraz z O S P z Nowego Dworu Mazowieckiego na łączną kwotę ponad miliona czterystu tysięcy złotych. Woprowcy otrzymają między innymi nowe łodzie, pontony, drony ratownicze, kłady terenowe, a także szkolenia. Od dwa tysiące szesnastego roku samorząd dofinansował mazowieckie WOPR kwotą blisko pięciu milionów złotych.
Wystartował program Mazowsze bez smogu. W województwie mazowieckim będzie działała sieć ekodoradców, którzy będą doradzać mieszkańcom przy wymianie źródeł ciepła, a lokalnym samorządom w kwestiach energetycznych i pozyskiwaniu środków na ekologiczne inwestycje. Eksperci zostaną zatrudnieni w dziewięćdziesięciu ośmiu gminach.
Przyjęta przez Sejmik Województwa siedem lat temu uchwała antysmogowa przynosi pierwsze efekty. O blisko siedem tysięcy zmniejszyła się liczba zgonów spowodowanych niebezpiecznym pyłem zawieszonym P M dwa i pół. Teraz samorząd Mazowsza podejmuje kolejną inicjatywę. Projekt Mazowsze bez smogu uzyskał ponad sto trzydzieści dwa miliony złotych dofinansowania z funduszy europejskich dla Mazowsza, a samorząd województwa mazowieckiego wraz z dziewięćdziesięcioma ośmioma gminami przeznaczy na ten cel trzydzieści siedem milionów złotych ze środków własnych.
Chodzi o to, żebyśmy stworzyli sieć taką doradców, którzy będą działali w terenie. Doradcy ci będą wyposażeni w odpowiednie instrumenty, czyli w ogromną wiedzę. Chcemy przeszkolić takich ludzi, ale też chcemy, żeby ci ludzie wiedzieli, dlaczego jest zanieczyszczone powietrze, dlaczego jest jakiś problem w danej gminie i znajdywali rozwiązania. Chodzi o to, żeby kierować mieszkańców krok po kroku, co mogą zrobić, żeby zadbać o swoje zdrowie poprzez właśnie dbanie o środowisko.
Celem projektu jest poprawa jakości powietrza. stu siedemnastu ekodoradców ma przeprowadzać mieszkańców przez proces wymiany przestarzałych kotłów na ekologiczne źródła ciepła.
Chcemy wspierać mieszkańców w tym, żeby ta transformacja energetyczna przeszła w sposób łagodny, bez dodatkowych obciążeń, ze wsparciem właśnie osób kompetentnych i ekodoradcy taką rolę będą pełnili. Czyli z jednej strony będziemy mieli poprawę jakości środowiska, dzięki temu obniżymy koszty zdrowotne. Kolejną rzeczą bardzo istotną jest właśnie to, o czym powiedziałem, czyli transformacja energetyczna.
Szacuje się, że we województwie mazowieckim jest ponad sześćset tysięcy pieców w domach prywatnych, z czego trzysta pięćdziesiąt tysięcy to kotły przestarzałe i użytkowane niezgodnie z przepisami.
My myślimy tutaj nie tylko o zabezpieczeniu powietrza poprzez wymianę kotłów grzewczych, nie tylko o termomodernizacji, ale myślimy również i pamiętamy o ubóstwie energetycznym, które szczególnie będzie dotykało mieszkańców obszarów wiejskich.
I tym ludziom też chcielibyśmy służyć pomocą. Więc jest to bardzo cenne.
Powszechne mniemanie jest takie, że zanieczyszczenie powietrza dotyczy aglomeracji Warszawy, może aglomeracji śląskiej czy Krakowa. Natomiast pomiary pokazują zupełnie inny obraz polskiego smogu. Obraz polskiego smogu to jest smog gminny, to jest smog wiejski, to są małe miejscowości, miasteczka, te ryneczki, na których mamy dużo kamienic ogrzewanych węglem. To są miejsca, w których mamy najwyższe stężenia pyłów zawieszonych w kraju.
Poza nowym projektem Mazowsze bez smogu samorząd Mazowsza realizuje trzy programy wsparcia: Mazowsze dla czystego powietrza, Mazowsze dla czystego ciepła i Mazowsze dla klimatu. Tylko w tym roku przekaże na nie łącznie blisko trzydzieści trzy miliony złotych.
Rusza modernizacja dwóch dróg wojewódzkich w powiatach grodziskim i piaseczyńskim. Blisko trzydzieści jeden milionów złotych z budżetu województwa umożliwi realizację obu inwestycji, które mają zakończyć się w przyszłym roku.
Dzięki modernizacji dwukilometrowego odcinka drogi wojewódzkiej sześćset osiemdziesiąt trzy w miejscowościach Sobików i Czaplinek w gminie Góra Kalwaria, łączącego drogę wojewódzką z drogą krajową, zwiększy się przede wszystkim bezpieczeństwo zarówno kierowców, jak i pieszych.
To jest ważny węzeł komunikacyjny, który łączy wszystkie części naszej gminy. Jest to bardzo strategiczna inwestycja. To jest jedna z trzech największych inwestycji ostatnich kilku lat. Ta dobra współpraca z samorządem województwa mazowieckiego zaowocowała dzisiejszą podpisaniem umowy z wykonawcą.
Na realizację inwestycji samorząd województwa przeznaczy blisko dwadzieścia sześć milionów złotych.
Dzisiaj cieszmy się tym odcinkiem, bo jest to taki punkt newralgiczny dla mieszkańców i znacznie, mam nadzieję, że poprawi bezpieczeństwo.
Przebudowana zostanie także droga wojewódzka numer siedemset dziewiętnaście w gminie Jaktorów. Mieszkańcy Chylic Kolonii zyskają na blisko kilometrowym odcinku nową nawierzchnię, poszerzony chodnik oraz nową ścieżkę pieszo-rowerową.
Ważna dla mieszkańców Jaktorowa, dlatego że to jest rozbudowa drogi siedemset dziewiętnaście, która te zjazdy po przebudowie będą prowadziły na kolejną inwestycję, naszą gminną, to jest na stadion sportowy, duży kompleks sportowy, który planujemy i nie możemy rozpocząć prac bez tej inwestycji drogowej.
Zadanie to pochłonie blisko sześć milionów złotych z budżetu województwa.
To jest wystarczająca kwota na to, żeby przeprowadzić kompleksową inwestycję na tym odcinku.
Nowy odcinek drogi w gminie Jaktorów będzie gotowy już w styczniu. Natomiast mieszkańcy Góry Kalwarii z nowej drogi będą mogli korzystać od sierpnia przyszłego roku.
W tym roku aż sto trzydzieści siedem spółek wodnych uzyskało wsparcie finansowe w ramach programu Mazowsze dla Melioracji. Środki pomogą między innymi przeciwdziałać skutkom suszy rolniczej, która w tym roku dotknęła uprawy w zdecydowanej większości mazowieckich gmin.
W tym roku susza na Mazowszu dała się we znaki. Z danych Instytutu Uprawy, Nawożenia i Gleboznawstwa wynika, że ponad dziewięćdziesiąt procent mazowieckich gmin odczuło jej skutki. Samorząd województwa mazowieckiego po raz kolejny udzielił wsparcia spółkom wodnym. Pieniądze pomogą w bieżącym utrzymaniu urządzeń melioracyjnych, a te pozwolą między innymi na lepsze odprowadzenie i gromadzenie wody.
Chodzi o to, żebyśmy zadbali o tą naszą retencję, żeby można było jak najmniej Mieć problemów właśnie z suszą, a jeżeli to nie będzie w odpowiedni sposób konserwowane, to po prostu nie będziemy mieli odpowiednich upraw i plonów.
W tym roku na wsparcie spółek wodnych samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył łącznie dziesięć milionów złotych. Pieniądze zostaną wykorzystane na takie zadania jak bieżące utrzymanie wód i urządzeń wodnych, remont przepustów na rowach melioracyjnych, odmulanie dna rowów czy wykaszanie skarp.
Te zadania są bardzo ważne z tego względu, że to po prostu zarasta roślinami, a nie mamy tak dużego budżetu, żeby co roku te same metry, kilometry tych rowów czyścić. Także bardzo nam ta dofinansowanie bardzo nam to pomaga.
Środki pozwalają na wykonanie prac w dużo większym zakresie niż jest to planowane z własnego budżetu.
Warunki wilgotnościowe w okresie od kwietnia do czerwca spowodowały, że susza rolnicza stała się problemem nie tylko na Mazowszu, ale w całej Polsce. Występowała ona w sześciu uprawach, a jej największy zasięg objął uprawy zbóż jarych. Największe niedobory wody w województwie zanotowano w zachodniej części Niziny Mazowieckiej. Terminowa konserwacja urządzeń melioracji wodnych pozwoli na skuteczniejsze gromadzenie i odprowadzanie wody, co tym samym pomoże niwelować skutki suszy.
Na terenie sierpeckiego skansenu odbył się czwarty w tym roku Mazopiknik.
Organizujemy dwadzieścia pięć mazopikników z okazji dwudziestopięciolecia samorządu województwa mazowieckiego. Z tym, że podzielone na dwa lata. W zeszłym roku zorganizowaliśmy piętnaście, w tym roku dziesięć. Mazopiknik to nic innego jak piękna przygoda rodzinna z przyjaciółmi. Jak tylko chcemy wypoczywać. Zapraszam wszystkich do tego, aby podróżować po mazopiknikach.
Powiat sierpecki, w którym tym razem zorganizowano piknik, oferuje turystom wiele atrakcji, tych przyrodniczych i rekreacyjnych. Regionalne jedzenie przyciąga tradycyjnym smakiem.
Mamy przepiękną tradycję kulinarną w kołach gospodyń wiejskich, gdzie tych kół gospodyń wiejskich jest ponad pięćdziesiąt i każde te koło ma swój smak, ma swoje regionalne potrawy.
Serwuję takie staro, starodawne, tradycyjne potrawy. Kluski ziemniaczane z kapustką, z twarożkiem, pierogi różne, pajda ze smalcem oczywiście, czarninkę mamy, żurek, serniczek taki domowy.
W regionie sierpeckim można spotkać też wyjątkowych twórców ludowych.
Ja w każdziutkim kawałku drewna coś widzę. Idę na grzyby, a przychodzę z koszem drewna.
Skansen w Sierpcu to miejsce, które warto odwiedzić nie tylko podczas Mazopikniku.
Muzeum jest czynne przez cały rok. Oczywiście najwięcej zwiedzających jest w okresie wiosenno-letnio-jesiennym, ale też zachęcam do zwiedzania w okresie zimowym, bo wystawy u nas się zmieniają w zależności od pór roku.
Placówka zaprasza tego lata na imprezy plenerowe. czwartego sierpnia w skansenie jak co roku planowana jest inscenizacja staropolskich żniw, a pierwszego września wykopków.
Najbliższy Mazopiknik odbędzie się dwudziestego lipca w Sannikach. Serdecznie Państwa zapraszamy już dziś, a my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.